Kacper Markiewicz, Twarz Polski. Za górami, za lasami, na Mazowszu w Ożarowie. Tworzę opowieść, co twarzą Polski się zowie. We wstępie się przedstawię, jak uczyła pani. Dzień dobry, witam was serdecznie, kochani. Mam na imię Kacper. Zapraszam serdecznie, by przez dzieje kraju przejść ze mną bajecznie, by poszukać odpowiedzi na konkursowe pytanie. Jaka twarz Polski przed nami powstanie? Czy w konflikcie i nerwach cała skłócona, czy w pokoju, dobrobycie i już pogodzona? Jak zwykły małolat tę twarz Polski rozumie. Czy ją wybieli, czy też podrasuje. Mam dopiero dwanaście lat, lecz już trochę rozumiem ten świat. Poznaję od małego Polski mej oblicza, a jest ich mnóstwo i wiele mnie zachwyca. Mam, jak wiecie, dopiero naście lat, ale pełno obrazów w głowie, mrowi się i dat. Od chrztu Polski, zjazdu gnieźnieńskiego, przez podział kraju za Krzywoustego, od powstania Uniwersytetu Jagiellońskiego po bitwę pod Grunwaldem z roku tysiąc czterysta dziesiątego, od Unii Lubelskiej z Litwą, niestety poprzez rozbiory, przez powstanie Kościuszki i liczne przy tym spory, przez rok odzyskania niepodległości naszego kraju, choć krótko żyliśmy w takim wolnym raju, przez cud nad Wisłą, obrady stołu okrągłego, przez Popiełuszkę i dążenie do kraju wolnego. Od walki w obronie wolności, solidarności czy pracy. To wszystko nasza historia. To wszystko nasi rodacy. To wspólne dążenia, by twarz była uśmiechnięta. To wspólne działania, by odrzucić niewoli pęta. Tak wiele ludzi się starało, tak wiele życia utraciło, by mnie, chłopakowi zwykłemu, dobrze się tu żyło. Dlatego niech trwa pamięć, niech historii nikt nie zapomina, bo w niej wiele odpowiedzi, bo w niej jest nasza siła. Raz były wzloty, raz były upadki, los wciąż był prędki, a nurt życia wartki. Jak nasza historia to pokazuje, co się polepszy, to i skomplikuje. Tyle z historii w szkole i domu dotąd zapamiętałem, ale serce i wspomnienia dyktują kolejny kawałek. Od szumu Morza Bałtyckiego, przez mazurskie jeziora, przez wierchy i szczyty, polskość nas woła.
Wszędzie jest pięknie, wszystko jest nasze. Twarz tak cudowną Polski wam tu pokażę. Zobaczcie, co istnieje wokół was. Może będzie rzeka, może będzie las, może wiejski domek lub blok prosto z miasta. Najważniejsze, że Polska rośnie i wzrasta. By twarz pokazać Polski, rozsypię teraz aromaty. Zapach benzyny przy romecie mojego taty. Ciasto drożdżowe mej babci, prosto z piekarnika. Rosół gorący na stole i sok malinowy wprost ze słoika. Jabłka prosto z drzewa, z sadu od mego dziadka i ogórki kiszone, które co lato moja mama kładła. Te smaki, zapachy, te piękne wspomnienia. Brzmi to prawie jak jakieś marzenia, a tylko opisuję, jak twarz Polski wygląda w rodzinie, która wspólnie pracuje, bo szkoda, gdy coś marnieje czy ginie. Z zapachem nasycę obraz ten beztroski. Domu, kuchni, czy to z miasta, czy też wioski. Szczęśliwe chwile, spokojne lata, oby tak trwały do końca świata. A ja tak lubię te nasze barwy ojczyste, gdy czerwień jest jak miłość, a biel jak to serce czyste. A ja tak lubię, gdy z powagą do hymnu stajemy, gdy razem trwamy, gdy razem brniemy. A ja tak lubię, gdy Wisła przez Mazowsze me płynie, obmywa brzegi w mej rodzinnej krainie. Bo zobaczcie sami, gdy nadchodzi jedenastego listopada dzień, odchodzi na bok nawet kłótni cień. Milkną spory i afery. Każdy Polak chce być szczery, każdy razem się raduje, niepodległość swą świętuje. I zostańmy w tym nastroju i nie wadźmy już nikomu. Niech szacunek trwa i troska, bo my wszyscy oto Polska. Ale ja się rozpisałem, ile tu się nastarałem. Kończą się niestety rymy, więc do brzegu się zbliżymy. Jedna twarz kraju mego tu powstała, wspólna, solidarna, po prostu cała. Polska nas scala i cementuje, naród jednoczy i go buduje.